Hyundai Tucson z silnikiem 1.6, 97 kW, oznaczenie GDI, czyli wtrysk bezpośredni, a instalacja gazowa, jaką zamontowaliśmy w naszej firmie, to BRC Maestro. Tak wygląda układ elektryczny, reduktor, wtryskiwacze BRC pod obudową, łącznie z lubryfikacją. We wnętrzu auta znajdziemy przełącznik benzyna-gaz, pełnowymiarowy wlew gazu pod klapą paliwa oraz zbiornik w miejscu po kole zapasowym o pojemności około 60 litrów. Mieści się tak, żeby tą obudowę zamknąć w oryginale. Po szczegółowe wyceny zapraszamy do EkoGas Konin na ulicy Przemysłowej oraz na naszej stronie ekogas.pl. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.